Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert, ze mną Paweł Jóźwiak, witaj.
Witam serdecznie, piąteczka.
Paweł, ty jesteś najbardziej eksploatowanym zawodnikiem Prime'u. Ty w każdym programie bierzesz udział. Zadymy, Ściany Płaczu.
No tak widzisz, no mam kurczę co-main event w końcu, no trochę tych obowiązków muszę wziąć sobie na kark.
Dobra, porozmawiajmy na początku o takich sprawach organizacyjnych, jakichś trudnościach i tak dalej, bo mieliście problemy z wynajęciem tej hali, miał być Toruń, Radom, jest studio Polsatu. No i tutaj właśnie jest pewien paradoks, ponieważ na poprzedniej gali Prime'u, chyba poprzedniej, nie pamiętam dokładnie, była nie, na dwie gale chyba temu, była ekipa Polsatu. No i zrobiła materiał, który w niekorzystnym świetle pokazywał friki, szczególnie Prime, no bo tam to nagrywali oczywiście. A teraz ta sama firma, czyli Polsat, wynajmuje wam halę. Ty nie widzisz tu sprzeczności?
No ale wiesz, no nic się nie zmieniło, bo rok wcześniej też robiliśmy studio Polsatu, także co się miało zmienić?
Ale oni zrobili materiał w międzyczasie, który niekorzystnie stawia, w niekorzystnym świetle stawia friki, a teraz wam wynajmują halę. No to trochę zachowują się niekonsekwentnie w swoim zachowaniu.
No wiesz, Polsat to duża firma, jest dużo spółek i tak dalej, to jedna firma odpowiada za telewizję, jedna za jakieś hale, studia i tak dalej, także wiesz, to jest duża korporacja, no także co mam ci powiedzieć, a bo no, widocznie była taka potrzeba chwili wtedy, że była taka kampania uderzająca we friki, no teraz już tej kampanii nie ma, no i tyle, no.
Dobra. No to prawda. Powiedz mi, bo dużo się teraz mówi o problemach gdzieś tam finansowych Fame'u. Czytałem jakieś tam wpisy, jakieś plotki, że no jakieś plotki, no jest to udokumentowane, że mają dług prawie na 1 000 000 złotych. Wardęga dostał ofertę wykupu tego długu. Tyburski mówi, że mu nie płacą, inni zawodnicy mówią, że płacą, są jakieś oświadczenia Fame'u. Jak ty na to patrzysz? No bo wiadomo, że jesteś organizatorem gali Fenu, tutaj pomagasz w Prime, biłeś się w Fame'ie, biłeś się w Prime. Nie pamiętam, czy w Klaucie, ale byłeś, no wszędzie się biłeś, no właśnie.
Wszędzie się biłem, w każdej federacji, na Fame był.
Jak ty na to patrzysz? Bo też i płacisz zawodnikom, i ty dostajesz pieniądze, więc jak ty na to patrzysz? Bo myślę, że jesteś jedną z bardziej kompetentnych osób.
No wiesz, no wiadomo, że zawodnicy są priorytetem i najgorsze, co może być, to zalegać zawodnikom, także wiesz, no, tutaj święci nie byliśmy, bo kiedyś też się ciągnęły za nami jakieś kłopoty, także my już to przechodziliśmy, Fame przez to nie przechodził, no nikomu tego nie życzę, to muszą sobie z tym jakoś poradzić, nie?
No dobra, a jak patrzysz na to z perspektywy właściciela jednej z, no drugiej największej federacji freakfightowej, bo już innych nie ma, no to jak Fame ma problemy, to chyba niedobrze to wygląda na całą branżę, nie? Nie zrzutuje to dobrze na przyszłość i tak dalej.
Nie wiem, wiesz, no to nie są problemy nasze, to nie są problemy prawa. Ja patrzę na to, żebyśmy my nie mieli problemów. Jak my mieliśmy problemy z wypłacalnością zawodnikom, no to Fame się nas nie oglądał, tak samo my się nie oglądamy na nas, nas to nie interesuje, to jest ich problem i oni się muszą z tym zmierzyć i my co, my patrzymy na siebie, skupiamy się na siebie, oby takie problemy nas omijały i tyle, no.
Powiedz mi, bo też ciężki czas, żeby organizować galę, bo i majówka, mecze Ligi Mistrzów, tutaj dużo się dzieje, polityka, nowy papież. Mocny czas macie, nie? Jeśli chodzi o promocję gali i chyba ciężko.
No nie, myślę, że czas jest dobry, dawno już nie było żadnej gali, tak? Z Prime mieliśmy w styczniu, ostatni Fame był chyba, nie wiem, kiedy, ile to już minęło, z półtorej miesiąca na pewno.
Jak do gali to będzie koło 2, także...
No i teraz będzie długa przerwa też, nie? Więc ludzie się muszą zobaczyć Prime, bo dopiero następna gala we wrześniu chyba.
No dokładnie tak, także jest dobry moment, wiesz, wybory tak naprawdę rozstrzygną się dopiero i tak w drugiej turze, wybory są dzień później, pierwsza tura, także nic to według mnie nie zmienia, nie?
Dobra, powiedz mi, jeśli chodzi jeszcze o Adriana Ciosa, bo dzisiaj widzę tam magiczną buteleczkę z...
No przyjechało bydle pijane jak świnia, to syrop to nie jest, to jest woda normalnie, przyjechało bydle, cuknęło, no może i likier, no bydle cyknęło alkoholem, gadał kocopoły, głupoty na tym, no dałem dzisiaj słowo organizatorom, że już jest za blisko walki, że nie będzie żadnych rękoczynów, że go nie uszkodzę, no bo już tak przeginał tekstami, że chętnie bym mu przyłożył, ale już poczekam sobie do soboty, tam już będę mógł to zrobić po legalu.
No widać, że to jest syrop. Likier ziołowy. Ale gadatliwy dzisiaj bardzo Adrian Cios, co?
No, wiesz, pijany to mu się język rozwiązał, nie?
Ale opalony, zobacz, że z wakacji wrócił.
Tam parę złotych zarobił, bo widziałeś tam pęgę wyciągnął i oszalał, nie?
A tam chyba Natan mówi, że Adrian Cios znowu ma jakieś problemy z kasynem, nie? Nie wiem, czy ty widziałeś.
No gra cały czas, że to hazardzista, no ale coś teraz chyba, wiesz, no w kasynie jest tak, że ogólnie bilans masz minusowy, ale czasami są strzały, nie? On teraz właśnie miał tego strzała, był straszny problem, żeby wsiadł do samolotu, dzwonili do mnie ludzie, co tam odpowiadają za niego i były dwie opcje, że albo psycha mu siadła przed walką, krótko mówiąc, że zesrał się, albo po prostu, że o, właśnie pokazuję tę kropkę, albo że zarobił tam pęgę i mu odjebał, no, także myślę, że w końcu go przekonali i myślę jednak, że to była druga ta przyczyna, że sałatę zarobił i mu odwaliło.
Pa, co robi, pa, co robi?
Do końca robił wszystko, żeby nie wsiąść do tego samolotu. To tak go spili w końcu, że go tam wprowadzili prawie siłą i koniec.
On chyba na rauszu tutaj przyszedł, co?
Jak na rauszu, on jest w trakcie.
W cugu.
W cugu pije, no.
Jak tańcula do walki z tobą, co? I ty zawsze masz alkoholików, przeciwników alkoholików.
No tak, tylko wiesz. Tak. Tylko że tańcula pił, sobie pozwalał, ale trenował, nie? Bo później gadaliśmy, to się przyznał szczerze, że folgował sobie, pił naprawdę, ale trenował, nie?
A on? No dobra, to...
A czy on trenuje, to nie, mnie to nie interesuje, kurwa, czy on trenuje, czy nie. Ja patrzę w tym przypadku tutaj na siebie, bo porażka z nim to moja największa plama, ja zrobię wszystko, żeby tą plamę zmazać. Kurwa, jestem dobrze przygotowany, wychodzę, kurde, i idę ogniem.
A ciebie nie denerwuje to, że on w taki sposób cię lekceważy? No bo pije, jest tam gdzieś na wakacjach, kasynko.
Ale co on ma myśleć, kurde? To on jest w melanżu i wiesz, on tu przyszedł, kurde, bo na trzeźwo mu się ręce trzęsły, nie był w stanie z siebie słowa wydobyć, bo on jest na kacu grubym, jest po prostu w cugu, nie?
Może jakaś pomoc dla Adriana Ciosa, co? Jako federacja, żeby z tego cugu wyszedł, z tego problemu alkoholowego, bo to już jest chyba problem. Nie?
Myślę, że jak dobry wpierdol dostanie, to wtedy zmądrzeje, kurwa, przywrócę go do ustawień fabrycznych.
Dobra. Powiedz mi, jeśli chodzi o kartę Prime'u, bo wy zawsze robicie, wy jesteście federacją, która dokonuje roszad Nawet przed samą galą, jak ktoś wam się nie spodoba na konferencji, to wymieniacie. Teraz Stacy się bije z 12 chłopakami. Jak to będzie wyglądało? Na jakich to jest zasadach?
No są już zasady dopięte, federacja będzie ogłaszać, nie chcę wychodzić przed szereg, ale będzie ciekawie.
Okej, ale tam też na jednym panelu było kilka osób, potem na drugim nie było. A jak wy to wybieraliście?
Nie, bo specjalnie miało być 12 Roninów, a daliśmy ich więcej, żeby potem ludzie wybierali.
No? Żeby wybrać najciekawszych.
Ludzie wybrali najciekawszą dwunastkę.
Okej, dobra, powiedz mi, kiedy będą też te turnieje finałowe, jeśli chodzi o wasze, jak to się nazywało, te turnieje gladiatorów, nie?
Turniej streamerów.
Streamerów, no.
Turniej streamerów. No te osoby to jest część właśnie założeń tego turnieju, ale z racji tego, że chcieliśmy taką formułę zrobić, żeby się zmierzyli z Taziem, to turniej streamerów jest przesunięty na kolejną edycję.
Okej, dobra. Powiedz mi, jeśli chodzi jeszcze o wasz main event, czyli Jacek kontra Natan Marcoń, to dlaczego tak mało tej promocji z tej walki? Bo każdy czeka na ten program, 1 na 1, żeby mieli w końcu, bo wszyscy tego oczekujemy, bo to jest największa perełka.
W niedzielę mamy konferencję, tak już będzie grubiej, później też jest przewidziany program podczas Fight Weeku.
Okej, powiedz mi, jeśli chodzi jeszcze o tę walkę Natana z Jackiem, to jest najdroższy main event w historii wasz, czy nie? Czy to daleko do najdroższego main eventu?
Nie, to już najdroższe main eventy to mamy za sobą. To rozmawialiśmy chyba o tym ostatnio na wywiadzie, nie? Że, nie?
Nie, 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 nie. Na pewno nie ze mną, nie.
To może są to kurde, najdroższy to był początki Prime 1, kamerzysta versus Kruszwil.
To jaki były najdroższe? Okej, jaka tam kwota?
No tam było blisko półtorej bani na stole.
No to już są mega, no, to mega, co?
No. No.
A wy wtedy też wchodziliście w ten świat, też chcieliście, no pamiętamy, co wy robiliście, nie? Że chcieliście...
No ale pierwsza gala dobrze się sprzedała, także ten, ale trochę żeśmy przepłacali wtedy, no.
Nie no, pierwsza gala była super w Atlas Arena, nie?
No było.
Dobra, powiedz mi jeszcze, no to tą, którą byś umieścił, jeśli chodzi o main eventy, na którym miejscu płacowym?
Nie wiem, no kurczę, no tania nie jest, no tania nie jest, nie? Jest to mega zestawienie i bardzo drogie, na którym jest ciężko mi tak na gorąco teraz powiedzieć, nie?
No bo Natan Marcoń chyba też się ceni teraz, co? Coraz bardziej.
No jeden i drugi się ceni, także to nie są tanie rzeczy, nie?
Dobra, to już nie będę cię oczywiście zatrzymywał, dzięki wielkie, no i chyba czekamy do niedzieli, bo w niedzielę znowu się coś dużego wydarzy, nie?
Tak jest, w niedzielę konferencja, także serdecznie zapraszam. Piąteczka.
Dziękuję bardzo. Dzięki.